Rozpakuj ze mną paczki P R. Niedawno wróciłam z wakacji, więc trochę tych paczek mi się nazbierało i widzę, że większość jest kosmetyczna, ale nie wszystkie, więc zobaczmy, co tutaj mam. To już wiem, że są rzeczy do włosów z firmy Cat and Cat i L'Oreal. I firma Cat and Cat robi takie dodatki różne jedwabne, to na przykład jest taki czepek do spania. Albo też tutaj jeszcze była gdzieś o, o, gumka do włosów i to wszystko jest takie mięciutkie i takie przyjemne, luksusowe bym powiedziała. No i rzeczy z L'Oreal Elseve. I tutaj jest taka seria, którą już znam i ona bardzo dobrze wygładza włosy. Teraz są słodkości, czyli paczka od Verbeny. Trochę zniszczyłam to pudełko tylko, ale mam tutaj mnóstwo smaków cukierków, mnóstwo. I ja te wszystkie smaki tak właściwie znam. Moja babcia na przykład często kupuje albo eukaliptusa, albo tą pinę, a ja najbardziej lubię tutaj gdzieś dzika róża, o tu. Tutaj lubię najbardziej właśnie dziką różę i też gdzieś była melisa. No, tu była melisa i to też bardzo jest pyszne. I to jest super. To jest taki ołówek, w którym są chyba nasionka lawendy. I jak się to zasadzi, to potem z tego mogą wyrosnąć nasionka lawendy. Ja miałam takie karteczki w podziękowaniach na chrzcinach mojej córeczki, w których były nasionka różnych kwiatków i jak goście sobie potem wstawili tą karteczkę do ziemi, to też z tego mogły wyrosnąć kwiatki. Super! Tą torbę od Wing Beauty otworzyłam już wcześniej, ponieważ mam paznokcie zrobione właśnie teraz z tej firmy, bo to są takie press-one i jeszcze dostałam taki jeden ładny wzór. O taki, patrzcie. Śliczne też są. I tutaj jeszcze jest mnóstwo rzęs bondingowych, które też muszę sprawdzić, ale muszę iść na kurs robienia tego do mojej siostry, bo tylko ona potrafi to zrobić tak, że mi się u niej to podoba, więc musi mnie nauczyć. Tutaj paczka od Valentino. I tutaj są te perfumy, zaraz wam pokażę. I ich mała wersja, która jest mocniejsza, bardziej intensywna, ale te buteleczki zaraz wam pokażę, jakie one są śliczne. Pięknie te perfumy wyglądają, zobaczcie. Bardzo ładna jest ta buteleczka. I to jest chyba trzydziestka? Tak, trzydziestka, więc takie malutkie, fajne też na podróż będą spoko. A to jest taka wersja już turbo w ogóle podróżna, bo tu jest taka miniatureczka i to są te mocniejsze i bardziej intensywne, więc też na wyjście do torebki będą spoko. Teraz masa rzeczy z L'Oreala. Słuchajcie, dostałam w paczce P R lustro. <laughs> I do tego są podkłady z L'Oreala True Match. Proszę bardzo, takie mam dwa kolory. Ten jest ciemniejszy, więc będzie super, jak teraz jestem opalona, bo teraz sobie wszystkie moje podkłady przyciemniam bronzerem w płynie. Yy, więc tego ciemnego pewnie użyję w te wakacje jeszcze, yy, a ten jasny zaczeka do jesieni, jak już mi opalenizna zejdzie. L'Oreal się nie rozdrabnia, ta paczka też jest ogromna. I tutaj z kolei są błyszczyki powiększające usta. Pamiętam, że takie błyszczyki to były bardzo popularne, jak właśnie byłam tak w gimnazjum, w liceum i były takie z Lovely, co się nazywały Spicy, miały taką papryczkę na rysunku, nie wiem, czy je pamiętacie, ale ja to chyba miałam w każdym kolorze, ponieważ wtedy zaczynało się powiększanie ust, a wtedy miałam z szesnaście lat, więc no, no nie bardzo mogłam sobie to zrobić. A jak już miałam osiemnaście, to mi ta faza przeszła. No i teraz nie powiększyłam, chociaż mogłabym już od paru niezłych lat powiększyć sobie legalnie. <laughs> Bardzo ładne są te kolory, najbardziej podoba mi się ten, bo to jest taki brązowawo-różowy.